Dzień dobry YouTube, witajcie w kolejnym vlogu. Ja właśnie skończyłam nagrywać. Co prawda zabrałam się za nagrywki dość późno, bo miałam taki dość intensywny poranek, musiałam kilka innych rzeczy ogarnąć, ale filmik nagrany to jest najważniejsze i będzie to odcinek o koreańskiej pielęgnacji. Także jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to linka wrzucę Wam pod spodem. A teraz tak, akcja, ogarnianie. Muszę poukładać kosmetyki na swoje miejsce, czyli powrzucać do koszyczka. Do łazienki powędruje na pewno balsam, który zamówiłam, bo jestem tego produktu bardzo ciekawa i będę go porównywać z balsamem Emma Hardy. Zresztą wspominałam Wam w filmie. Karton dla Lili, folia bąbelkowa do schowania albo do wyrzucenia, nie wiem, muszę zapytać operatora i zabieram się za obiad. Co prawda jesteśmy już po rosołku, zjedliśmy rosołek, ale ja dzisiaj będę robić drugie danie, słuchajcie, w dwóch propozycjach, to znaczy będą kotlety dla operatora i ja mam straszną ochotę na kurczaka w sosie teriyaki, chyba tak. Nie wiem, zobaczymy, czy mi wyjdzie. Wszystko sobie kupiłam. Kupiłam sobie sos sojowy, kupiłam imbir, olej ryżowy mam, miód mam, także no przetestuję, czy będzie mi smakował, a przede wszystkim czy mi wyjdzie, bo jeszcze nigdy nie robiłam, a chciałabym właśnie sobie zjeść kurczaka w sosie, plus do tego albo ryż, albo gotowane warzywa, marchewka z kalafiorem może, tak coś innego, bardziej zdrowszego, nie wiem, zobaczymy, czy w ogóle wyjdzie. Ja tutaj tak ochy i achy, a się okaże, że mi nic z tego nie wyjdzie i będzie ząg. Ja tutaj sobie siedzę, składam wszystko, bo część z tych rzeczy nie będzie jeszcze testowana, część jest dla mojej siostry, więc wszystko odłożę do innego plastikowego koszyczka, bo tam mam też dla niej kilka produktów kolorowych i pytam operatora, o idzie Lilusia moja kochana, i pytam operatora, co robi. Co robisz, operator? Gra. Słuchajcie, pochłonęła go całkowicie gra w czołgi. Ma zainstalowaną na telefonie, więc jak wstaję rano do pracy, czy wstajemy właśnie tak jak teraz mamy weekend, no to jak wchodzę do salonu, widzę gra. Gdzie by nie stał, to gra. Czeka na mnie gra. A jak nagrywam albo na kąpię się, to wtedy gra na komputerze i tylko mówi, no dzisiaj gram z takim i z takim, o dzisiaj gram z jakimś Chińczykiem, o dzisiaj gram z jakimś...
Nie, to w co innego grałem.
A teraz to jeszcze w co innego gra. No to, a czyli masz dwie gry, a nie jedną? O! Operator, przyznaj się.
Nie, na telefonie grałem w co innego.
Aha, bo ja myślałam, że masz czołgi tu i tu. Cześć! Ona jest obrażona, bo miała skrócone pazurki, miała czyszczone uszy i to wszystko było dzisiaj naraz. Także troszeczkę jest sfochowana, ale zaraz pani ugotuje rybkę, to przejdzie. Zobacz. O, co tutaj leży? Puste pudełko, bo właśnie widzę, jak się czaisz na nie. Dobra, idę operatora oderwać od grania i zagonię go do robienia kotletów dla niego, bo ja sobie swojego kurczaka zrobię sama. No oczywiście, że do pudełka. A, Mam nadzieję, że mówię na tyle głośno, że będzie mnie słychać. Tak jak mówiłam, dzisiaj obiad osobny dla operatora, osobny dla mnie. Mój kurczak prezentuje się tak. Operator mówi, że Aga pachnie naprawdę, oj paruje, pachnie naprawdę pięknie, także może i operator się skusi. Następnym razem będziemy sobie robić kurczaka w sosie teriyaki albo teriyaki chyba. Chyba tak, chyba mówię poprawnie. I tutaj ja do tego wszystkiego będę miała gotowanego kalafiora i nie wiem, czy będę grzała jeszcze sobie ryż z warzywami, zobaczę. Na razie zapowiada się tylko kurczak i kalafior, ale możliwe, że jeszcze najdzie mnie ochota na ryż, a tu operator resztę cycków, więc jak będzie za dużo, to potem sobie zrobimy wrapy.
Dam ci ziemniaków. <laughs>
Ale kurczak po prostu jest miód malina. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was robił wrapy, które pokazywałam Wam na snapie. Dajcie mi znać w komentarzach. Jestem ciekawa, bo jeżeli nikt nie robił, to już nie będę przepisów nagrywać żadnych. A jak ktoś odtworzył, to warto czasami coś dla Was na snapa wrzucić, jak tylko coś fajnego przygotowuję. Źle sobie obliczyłam, bo kurczaka mam gotowego, a kalafior jeszcze nie jest ugotowany, więc kurczak czeka, będę go musiała podgrzać. A ja w międzyczasie wymyłam sobie pojemnik, w którym trzymam miód. Ostatnio właśnie resztkę miodu zużyłam do granoli i teraz sobie miód, który dostałam od rodziców w paczce. Może nie cały, ale trochę sobie właśnie przyleję do tego pojemniczka. Mogą być pytania, ja go kupiłam w Dublinie w sklepie Meadows przy Malahide Road. Operator już zjadł, posprzątał, a teraz przyszła pora na mnie. Jednak doszłam do wniosku, że nałożę sobie ryżu. Wszystko już jest przygotowane, także zabieram się za jedzenie. Nagrałam dla Was przed chwilą taki krótki wątek, jak Lili znęca się nad miotełką. No mały morderca i tak jest za każdym razem, nie odpuszcza mi, jak korzysta z kuwety, jak chce wyzamiatać żwirek, żeby nie wyjmować odkurzacza, bo to jest bez sensu wyjmować odkurzacz po 3 czy 4 razy dziennie. Ja zamiatam, ona przychodzi i słuchajcie, za wszelką cenę chce złapać, a co jest lepsze, już tak się wycwaniła, że jak podnoszę szufelkę już z zawartością, to ona tak podskakuje, że już parę razy mi wytrąciła tą szufelkę i wszystko się rozsypało i ja musiałam jeszcze raz zamiatać. A teraz już się tak rozstrzelała, że jest w przedpokoju, tam jest moja kurtka ta granatowa, ściągana, ta długa, tylko nie ta, którą Wam pokazywałam w ostatnim haulu, to jest ta, którą kupiłam 2 chyba lata temu. I cały czas tam podskakuje i łapie za troki. No po prostu mały łobuz, gałgan wstrętny, taki mały sierściuch szary.
Adzi narzeka, że nic nie robię, tylko gram. Przepraszam, robię bardzo dużo w domu, a teraz gram, bo zostałem pochłonięty przez World of Tanks. Także gram cały czas.
Operator, przepraszam. Nie narzekam.
Karnawałowe. <laughs>
Karnawałowe. To polej mi, kochanie.
Proszę bardzo.
I nie wiem, czy gracie w to. Dziękuję. Nie wiem, czy gracie w tą grę, ale to jest bardzo fajna gra online. Tylko zastanawia mnie to, czy można tu grać ze znajomymi. Dajcie znać.
Zapytajcie się operatora, ile czasu dzisiaj spędził przy czołgach.
Dajcie znać. 2 godziny może.
Chyba te ostatnie teraz, a wcześniej?
Do kupy może było z 2 godziny.
Ale wiesz co, ty ciemniaczu, patrz, jak rogi ci tu rosną, bo kłamiesz. <laughs>
Mam sześć czołgów i powiem wam, że na początku mi nie szło za bardzo, ale kupiłem sobie ostatnio fajny czołg i dość dobrze mi idzie. Także wygrywam czasami.
To czasami, ale wygrywasz więcej, czy przegrywasz pół na pół?
<laughs> Czasami tylko. Tak pół na pół.
No to nie jest chyba źle.
No nie wiem właśnie, bo niektórzy mają takie wypasione czołgi, a ja mam taki biedny i nie wiem właśnie.
To operator mogę ci go odpimpować, nie wiem, usta ci namalować.
Nie, ja mam odpimpowany właśnie, tylko nie rozumiem dlaczego.
To tak wygląda jak z gredek.
<laughs> Nie rozumiem dlaczego, ale patrz, tu mam lepszy. O, popatrz się. Pokażę wam.
No ten jest okej.
Taki jest mój czołg.
A pokaż zgredka.
Z Gretka?
No.
Z Gredek to był...
No, nie ten.
Nie ten.
No zgredek.
No taki.
No zgredek.
Ale mam różne czołgi i ten.
To dlaczego nie walczysz tym najlepszym?
Ale... No właśnie walczę tym najlepszym, ale jakoś się wolno jeździ, słabo strzela.
No to jak może być najlepszy, skoro jest za wolny?
Ale nie, ten przedostatni jest dobry, bo szybciej jeździ i też dobrze strzela, ale nie wiem, nie wiem.
Ile? No coś ty się na czołgach nie znasz.
Jak się znacie na tej grze, to dajcie jakieś wskazówki operatorowi w komentarzach, <laughs> jak grać, żeby wygrać.
Operator mnie w większości oglądają kobiety.
No ale może ktoś gra w World of Tanks.
No, słuchaj, ja nie wiem.
Gracie? Dajcie znać w komentarzach.
Muszę Wam powiedzieć, że ta zabawka to był najlepszy zakup. Nie wiem, jakbyśmy ją rozłożyli i złożyli właśnie ten slalom, czy by też się tak sprawdził właśnie jak ta opcja. Naprawdę bawi się bardzo często. Nawet musimy ją chować na szafę, w szczególności jak idziemy spać, bo wtedy Lili się włącza chęć na zabawę i zaczyna wszystko tarmosić. Dlatego zawsze jak idziemy spać, to tor wędruje na szafę i dopiero zdejmujemy je, chyba że zapomnimy, to tak <laughs> 2 dni poleży na szafie, ale naprawdę się fenomenalnie bawi, potrafi sama się zająć. Także polecam Wam dla kociaków. Nie wiem ile to kosztowało, kochanie, 12-13 euro?
Mhm.
Są dwa rodzaje kulek, są kulki nieświecące i są świecące. Dominik jak właśnie robił zamówienie, bo akurat on wtedy zamawiał jedzenie i między innymi właśnie ten tor, to zamówił kulki świecące dodatkowo i tutaj była w zestawie kulka nieświecąca, ale z kulką świecącą ma większą frajdę, także polecam.
Dobrałem.
A jeszcze jak macie jakieś mniejsze kotki niż Li, to jak tu w środku siądą, to po prostu będzie zabawy co niemiara. I ja właśnie jej czasami popycham tą kulkę. O, właśnie tak. I ona, o, już szuka. Także naprawdę świetna sprawa. Jeszcze szukam pojemnika na karmę. Ja go widziałam już jakiś czas temu, ale on jest cały czas wyprzedany i nie mogę go dorwać, także na pewno jeszcze ten pojemnik na karmę jej kupię. Nie, na pewno kojarzycie, nie, ja dokładnie nie powiem, jak on się nazywa, bo nie pamiętam, ale wiem, jak wygląda, wiem, czego szukam, o tak. Słuchajcie, jestem straszną gapą, zapomniałam o gadżecie, który kupiłam jesienią i miałam przetestować. W którymś starym vlogu jesiennym wspominałam o nim na pewno, bo pamiętam, a zapomniałam tylko dlatego, że nagrywałam dla Was 2 miesiące albo 2,5 miesiąca temu, już dokładnie pamiętam, odcinek Magii Sprzątania o organizacji komody. I tak to wszystko zorganizowałam, że przełożyłam swoje skarpetki, a w szafie nadal leży pusty koszyk, w którym skarpetki trzymałam. I ja ten gadżet włożyłam do tego koszyka i na śmierć o nim zapomniałam. Dopiero dzisiaj, jak Lili wskoczyła do szafy, przewróciła koszyk, to ten gadżet wypadł i przypomniałam sobie, matko, ja to już miałam przetestować tak dawno temu, ale nic straconego, ja go przetestuję, ale właśnie trzymając ten gadżet w ręce, zaczęłam się zastanawiać, pod jakim kątem go mogę przetestować i wpadłam na pomysł, że potrzebny mi jest nasz samochód.
Co?
<laughs> Jak operator spojrzał na mnie. Tak, ten gadżet muszę przetestować w dwóch miejscach.
Co?
To jest gadżet kobiecy.
I w samochodzie to chcesz testować?
Tak, chcę to testować w domu i chcę to testować w samochodzie.
No w bagażniku chyba.
Czyli to będzie taki test ekstremalny, ale ja to muszę przetestować, tylko muszę mieć samochód i najlepiej jak samochód będzie stał.
No to jak zrobisz prawo jazdy.
I najlepiej jak samochód będzie stał na zewnątrz, a nie w garażu, bo w garażu będzie za ciemno, więc potrzebuję światło dzienne.
<laughs>
I teraz się zastanawiacie, o czym ona mówi, co ona będzie testować. Także muszę to testować, bo kupiłam go jesienią i tak biedny przeleżał już tyle tygodni w szafie.
No właśnie. Co to jest?
Ale w sumie może dobrze, bo
Ja sam jestem ciekawy, co to za gadżet.
gdybym go przetestowała wcześniej, to przypuszczam, że skończyłoby się tak, że tej drugiej opcji bym nie przetestowała, bo dopiero dzisiaj na to wpadłam. A powiem Wam, że opcja jest naprawdę fajna, zacna w samochodzie, bez operatora, bo mi nie pozwoli, muszę być sama. <laughs> Nie potrzebuję kierowcy na pewno do tego.
No jak wyjedziesz z garażu?
No ty mi zostawisz auto tutaj przed apartamentowcem. Ja sobie zejdę i przetestuję. Właśnie przed chwilą powiedziałam operatorowi, jaki to jest gadżet i co będę testować. On powiedział tak, że mi w życiu nie pozwoli, ale ja się będę o to biła i upierała i na pewno dopnę swego i przetestuję. <laughs>
Nie, bo zniszczysz wszystko.
Nic nie zniszczę, nie martw się, aż taką ciapą to nie jestem. My z operatorem oczywiście zrobimy sobie, jak to przy weekendzie, wieczór filmowy, ale chcę Wam polecić film Inferno. Oglądaliśmy go wczoraj, gra tam Tom Hanks i muszę Wam powiedzieć, że jest fenomenalny.
Aha.
Naprawdę film tak wciąga. Ja nie mogłam się doczekać, aż ta akcja się jeszcze bardziej rozkręci. Co się wydarzy, jest tyle różnych wątków.
Tyle wątków naraz.
A nie, no bo powiem wam znowu za dużo. Jeżeli wam się podobał film Anioły i Demony, to koniecznie ten obejrzyjcie. Także film jest naprawdę świetny i godny polecenia. Moje włosy to już w ogóle się zbuntowały, już nie chcą się w ogóle układać, są oklepnięte i bez życia. Także dzisiaj będziemy oglądać film Żywioł. Mark Wahlberg i grał właśnie w Tedzie. Kto oglądał Teda? Bo ja oglądałam obydwa filmy i też się w Transformersach i też miałam ubaw po pachy.
W Transformersach grał.
Dobra, ja już kończę. Dzisiaj nie montujemy żadnych filmów, dzisiaj oglądamy filmy. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu, pa! Operator, pożegnaj się, wiem, że twój czołg jest złomkiem, ale chociaż powiedz bye.
Bye! Bye!